Powiem Wam, że wydaje mi się, że nie ma takich osób. Mieliśmy sytuację i wtedy przez te ostatnie 2 lata myślałem po raz pierwszy, że znalazłem taką osobę, która na motocyklu nie powinna jeździć. Podczas jednego z treningów przyjeżdża facet, który nie zorientował się na treningu torowym, że zgubił podnóżek. Bardzo sympatyczny gość, z którym mamy sporadyczny kontakt do dzisiaj i mam nadzieję, że tu jeszcze wpadnie. Przyjechał tutaj z żoną, razem z żoną bardzo długo jeździli mieli bardzo duże doświadczenie turystyczne, ale kiedy znalazł się na torze, jeździł na mini GP, jeździł przez kilka okrążeń i nie zorientował się, że mu odpadł podnóżek. Zapytacie, no dobra, no to co zrobił z nogą? To była z prawej strony prawa noga. Ułożył ją jakoś na wahaczu w ten sposób, że opierał ją z tyłu o wahacz i jeździł. Jego poziom emocji był tak duży, że w zasadzie nie wiem, czy by się zorientował, że mu odpadła kierownica. Po prostu był tak zestresowany i tak zablokowany i tak nie miał możliwości percepcji tego, co się dzieje wokół niego, że ja byłem przerażony. Mało tego, on zjechał po chwili i powiedział mi, że coś leży na torze, nie orientując się, że jego podnóżek. Ja się zapytałem, co, żyrafa, słoń? On mówi, nie wiem, coś leży. Ja mówię, nie przejmuj się, jedź. I wyjechał znowu, ponieważ ja nie zauważyłem, że nie ma podnóżka z prawej strony. Znowu wyjechał na kilka okrążeń. I dopiero kiedy ja wyjechałem, zobaczyłem, że na torze leży podnóżek i raczej wygląda na podnóżek z naszego motocykla. Zjechałem, ściągnąłem grupę, mówię, słuchajcie, kto zgubił podnóżek? On nagle patrzy i mówi, ojej, to ja. No i to był jedyny moment, kiedy wziąłem kogoś na bok i powiedziałem, słuchaj, dla twojego dobra nie powinieneś jeździć na motocyklu, powinieneś przestać jeździć na motocyklu, za bardzo cię lubię, jesteś zbyt fajnym gościem, żeby sobie kontynuować tą podróż w sytuację stresową na drodze, w której ty nie zareagujesz. Wyjedzie coś nagle, wytworzy się jakakolwiek stresowa sytuacja na drodze i ty nie masz niestety zdolności reakcji. Oczywiście to było na bazie jeszcze też wcześniejszych doświadczeń, to był trzeci dzień, pierwsze dni były poprzedzone flat trackiem, gdzie niestety tamte braki umiejętności i braki reakcji też wychodziły, były ewidentne, ale nie do tego stopnia, żeby powiedzieć, słuchaj, okej, to jest przerażające. A ponieważ byliśmy już, powiedzmy, nie rozmawialiśmy z młodzieniaszkiem, tylko z człowiekiem, który był grubo po 50, no to stwierdziłem, że być może są osoby, które nie powinny jeździć na motocyklu, jeżeli nie jesteś w stanie się zorientować, że ci odpadł podnóżek, to jest poważna sprawa.
I z autentyczną taką intencją poprosiłem go, żeby przestał jeździć, żeby sobie dał z motocyklami spokój. On miał łzy w oczach, nie zapomnę tego do dziś, nic nie powiedział. Słuchajcie, przez następne 2 dni na torze tak się zawziął, że to był zupełnie inny człowiek. To był człowiek, który gdzieś na ostatniego dnia znalazł luz w sobie, ale już przedtem zaczął absolutnie wyjeżdżać tak skoncentrowany, chyba tak przerażony tym, co się stało, to do niego tak dotarło, że odblokował w sobie ogromna chęć jazdy na motocyklach i uwierzenie w to, że rzeczywiście jest słabo, jeżeli się nie zorientował, że odpadł podnóżek. To wszystko w takim stopniu go zmobilizowało, że zrobił sam dla siebie ogromny progres przez ostatnie 2 dni treningu i to było coś i cały czas gdzieś tam podsyła mi zdjęcia z jego podróży i wydaje mi się, że skoro on jest takim przykładem, że w każdej sytuacji można się przemóc, nawet takiej beznadziejnej, wydaje mi się, że każdy, absolutnie każdy może zostać motocyklistą, jeździć bezpiecznie, natomiast być może niektórzy z nas potrzebują sobie zdać sprawę z jakichś limitów i te limity zaadresować w odpowiednim treningu, to wszystko. Ale każdy, na pewno każdy może jeździć na motocyklu i moim zdaniem dobry motocyklista to jest uśmiechnięty motocyklista.